Dzień dobry. Dzisiejsza realizacja w Mercedes CLS AMG. W skrócie pokażemy, jak działa system zabezpieczenia pojazdu CanLock. Auto w tym momencie jest zabezpieczone. System aktywny. Próbujemy auto odpalić. Wciskamy hamulec, wciskamy gaz. Nic się nie dzieje. Próbuję odpalić, ale nic się nie dzieje. Ponowny raz, nic się nie dzieje. Używamy magicznego kodu. Żeby go użyć, trzeba włączyć zapłon oczywiście. Potwierdzeniem są tutaj światła w tym przypadku. Potwierdziły, więc próbujemy odpalić auto. Auto normalnie się uruchamia. Pracuje. Nie ma oczywiście żadnych błędów. Jest tutaj silnik elektryczny do wspomagania. Nie można na nim samodzielnie jeździć, służy jako boost do turbo, żeby wstawało od zera. Taka to realizacja w Mercedesie CLS 2019 rocznik AMG z naszym zabezpieczeniem CanLock. Zabezpiecz auto. Dzięki, do następnego.